Chciałbym skierować kilka słów i za motto tego wy- krótkiego wystąpienia chciałbym przypomnieć Wam słowa świętego apostoła Pawła zwrócone do chrześcijan z Efezu. On powiedział tak: napełniajcie się Duchem Świętym, śpiewajcie i wychwalajcie Boga w swoich sercach. Ten krótki werset, tych kilka słów, to jest bardzo istotnych w zrozumieniu tego, co się dokonuje. Otóż nasz śpiew będzie dotykał serc ludzkich tylko wtedy, kiedy napełnimy się łaską Świętego Ducha. Tak jak apostoł Paweł powiedział także w innym miejscu, my nie możemy nawet wypowiedzieć imienia Bożego, jeżeli nie napełni nas Duch Święty. Tylko wtedy nasz śpiew ma sens. On dotyka i przemienia. On uzdrawia i naprawia na poprawną drogę. On pomaga w zwalczaniu zła, pokonuje mrok. Ten śpiew, co bardzo ważne, ten śpiew, jak mówi święty Jan Chryzostom, bez trudu, w przebóstwieniu, w procesie przebóstwienia człowieka działa na człowieka, dlatego że modlitwa, post wymaga wielkiego trudu. Natomiast śpiew przenika do głębi jestestwa ludzkiego bez naszego wysiłku. Nawet nie musimy tak naprawdę otwierać drzwi naszych serc. Jeżeli śpiew ma Ducha Świętego, on sam otwiera to serce, to, to, te, te drzwi serca naszego i my się przemieniamy, przeistaczamy, wchłaniając te przepiękne słowa. Ale dlaczego apostoł Paweł mówi, żeby śpiewać w swoich sercach? Co to znaczy? Czyżby nie wystarczyło, że nasze usta będą wychwalały Boga? Jeżeli tylko usta, wówczas to będzie możliwe, że perfekcyjne odczytywanie kodyfikacji melodycznych, ale nie będzie miało to nic wspólnego z przemienieniem Bożym. Dlatego, że w tym musi uczestniczyć nasze serce. I jeszcze, jeszcze bardzo ważna, istotna rzecz. Dlaczego apostoł mówi akurat o sercu? Dlatego, że w sercu my możemy wychwalać Boga zupełnie inną melodią. Jeżeli ktoś zapyta jaką, Melodią milczenia. Milczenie też ma bardzo harmonijną wymowę i święty Ambroży z Mediolanu bardzo pięknie powiedział: drogi chrześcijanin, zwracają się do chrześcijan, drogi człowieku, ty nigdy nie będziesz prawidłowo śpiewał, jeżeli wcześniej nie nauczysz się prawidłowo milczeć. Wydawałoby się, odczytywanie nut i dokładny śpiew, piękny śpiew jest o wiele trudniejszy. On mówi nie. Trudniej jest milczeć, ale milczenie, zazwyczaj to, co my rozumiemy pod milczeniem, jest zupełnie coś innego. Milczenie to zupełna koncentracja i zupełne zwrócenie się do swego Stwórcy. To jest ciągła, nieustanna, serdeczna modlitwa, która nie tylko nas ogarnia, ale przez tą modlitwę ogarniamy cały świat. To jest ta istota. Chciałbym, żeby te kilka słów zapadły w naszych sercach i może one staną się pewnym przesłaniem. Możliwe, że ktoś z was zastanowi się nad tymi słowami, a może ktoś z was i postara się, aby te słowa znalazły swoje odzwierciedlenie w waszym konkretnym, codziennym życiu. Pozostaje mi życzyć, aby ten wieczór był duchownym spotkaniem. To, co usłyszymy, żeby rzeczywiście zapadło w naszych sercach i nie tylko jakieś wrażenia estetyczne zostały, bo to nie o to chodzi, ale by, żeby to się, żeby to stało swoistym preludium, które zachęci nas do prawdziwej modlitwy. Tego z głębi serca życzę wszystkim. Spasi Gospodi.